Cześć mali odkrywcy! Zapraszamy Cię do drugiej serii detektywistycznej odsłony bajek RoarCast. Pamiętasz Wielką Hecę w zoo? Jeśli nie do końca, to zaraz po tym wstępie koniecznie przesłuchaj całą serię, a już za 7 dni słyszymy się w zupełnie nowej serii z Serlockiem i Lolkiem pod tytułem Wulkan Emocji. Lew Lolek zawsze marzył o zostaniu poważnym detektywem, ale nie takim od rozwiązywania zwykłych zagadek, tylko takim, który odkrywa zawiłe historie, w które uwikłane są różne emocje. Jak wszyscy dobrze wiedzą, marzenia trzeba spełnić, prawda? Dlatego Lolek rozpoczyna swoją detektywistyczną podróż, przyjmując niezwykle tajemniczy pseudonim Cześć, to ja, Lew Lolek, Lion Lolek, detektyw z pazurami. Ale kimże byłby detektyw bez swojego asystenta? W detektywistycznej podróży pomagać mu będzie niezawodny, niesamowity Serlok Mysz. Mysz, która w swoim dorobku rozwiązanych zagadek detektywistycznych ma już miliony. Na pewno każdy z Was jest ciekaw, jak to się stało, że detektyw Lolek na swojego asystenta wybrał właśnie Serlocka. Jak się poznali? Co sprawiło, że teraz na detektywistycznych wyprawach są nierozłączni? Zaraz Wam wszystko opowiemy. Kilka lat temu w mieście było głośno o sprawie znikającego sera. W sklepie z najpyszniejszymi serami z całego świata ktoś codziennie wykradał go miliony, tony. Tony sera znikały jak bańki mydlane w mgnieniu oka. Nie było po nich śladu. Jak łatwo się domyślić, sklep ten był ulubionym miejscem myszy. Mysz, odkąd pamięta, odwiedzała to miejsce, aby kupić kawałek na przystawkę, śniadanie, drugie śniadanie, trzecie śniadanie, obiad, drugi obiad, podwieczorek, kolację, deser i drugi deser. Lew Lolek, słysząc o tajemniczej sprawie, uznał, że musi rozwiązać tę zagadkę. Nie da się ukryć, że lew był pewny siebie, odważny, dzielny i silny. To cechy, które powinien mieć każdy detektyw, prawda? Ale czy na pewno te cechy są potrzebne do rozwiązania tajemniczej zagadki kryminalnej?
Nastała noc. Lolek czekał w sklepie na schwytanie złodzieja, trzymając w silnych łapach wcześniej przygotowaną wielką pułapkę. Liczył, że odważnie złapie złodzieja i sprawa zakończy się pomyślnie. Na miejscu jednak była już wcześniej mu nieznana mysz. Zdenerwowana, że ktoś może wykradać wszystko i nie zostawiać ani okruszka. Obaj mieli chęć rozwiązania zagadki. Lolek, dlatego że był detektywem i chciał pomóc właścicielowi sklepu, a mysz, dlatego że był największym fanem serowych przysmaków. Gdy tylko na siebie spojrzeli, nie zaczęli pałać do siebie sympatią. Lolek traktował mysz jak kogoś, kto plącze się pod nogami, dużo mówi i rozprasza swoim mlaskaniem. Lew czuł, że sam rozwiąże zagadkę, bo jest pewny siebie, odważny i silny. Mysz czuła, że rozwiąże zagadkę, bo przecież kto zna się lepiej na serze jak nie ona. Ma świetny węch i spryt. Jednak bardzo szybko okazało się, że aby rozwiązać zagadkę potrzeba zarówno odwagi, siły, ale też dobrego węchu i sprytu. Gdy w nocy do sklepu weszli złodzieje sera, okazało się, że jest ich kilku. Wielkie szczury z ostrymi zębami i głodnymi brzuchami szukały pudełek ze serem. Lolek, gdy tylko usłyszał, że ktoś wchodzi do sklepu, chciał rzucić się na pazerne szczury i złapać je w pułapkę. Nie spodziewał się, że jest ich o wiele więcej niż myślał, a pułapka nie pomieściłaby ich wszystkich. Mysz w ostatniej chwili złapała Lolka za ogon, ratując go przed porażką. Mały zwierzak, znając każdy kąt sklepu, każdy zapach, każdy kawałek sera, jak nikt inny wiedział, gdzie dokładnie złodzieje będą przechodzić. Grupa szczurów zmierzała w stronę skrzynki z najdroższymi, dziurawymi, śmierdzącymi serami.
Rozbroimy ich w inny sposób, Lolku. Ja ich łaskoczę, a ty użyj liny, żeby ich unieruchomić. Do tego potrzeba dużo siły.
Mysz podała Lolkowi kłębek liny. Było całkiem ciemno. Drobna mysz po cichu zakradła się za szczurami i zaczęła łaskotać wąsami każdego po kolei. Śmiejące się szczury padły na ziemię i turlały się ze śmiechu. Bezbronni przestępcy stali się ofiarami sprytu i pomysłowości Serloka oraz odwagi i siły Lolka.
Chyba ktoś tu nie lubi łaskotek. Lolek związał wszystkie szczury i akcja dobiegła końca. Tajemnica znikającego sera została rozwiązana. Złodzieje zostali złapani i zabrani przez policję. Obaj towarzysze spojrzeli na siebie i wybuchli śmiechem. Fajnie, że każdy z nas jest inny. Te różnice sprawiają, że możemy zdziałać o wiele więcej niż w pojedynkę. I na pewno nie będzie nudno. Mimo że byli zupełnie różni, zrozumieli, że razem stanowią niepokonany duet. Mysz wróciła do swojego ukochanego sera, za którym bardzo tęskniła, a Lolek z poczuciem dumy postanowił, że ta sprawa to dopiero początek ich współpracy. Tego dnia maleńki, ale sprytny zwierzak zyskał pseudonim, który przypominał przyjaciołom, co ich połączyło. Ser. Sprawa zaginionego sera. Od dzisiaj przyjmij pseudonim Serlok. Serlok Mysz. Najbardziej żarłoczny, zabawny i sprytny detektyw pod słońcem. I tak Lolek, pewny siebie lew, i Serlok, wiecznie głodna, sprytna mysz, stali się niezastąpionymi partnerami w rozwiązywaniu zagadek detektywistycznych. W końcu, kiedy siła spotyka spryt, nawet najtrudniejsza zagadka staje się do rozwiązania. To właśnie tak, w pełnej przygód atmosferze, Lolek i Serlok zaczęli swoją detektywistyczną współpracę, a ich przyjaźń trwa już długo. Co więc wydarzy się tym razem? Jaką sprawę będzie musiał rozwikłać Lolek i Serlok? I czy w ogóle dadzą radę? Tego nie wie nikt. Jedno jest pewne. Zagadka będzie skomplikowana i trochę niebezpieczna, bo głównym problemem okaże się wulkan. Kipiący, buchający ogniem, trzęsący miasteczkiem jak galaretą. Bez was, mali detektywi, nie damy rady. Wymyślcie więc swoje pseudonimy, czyli detektywistyczne imiona. Zakasajcie rękawy i wybierzcie się z nami w kolejną tajemniczą podróż. Słyszymy się już za tydzień, a do tego czasu koniecznie zostawcie w komentarzu nazwę swojego pseudonimu. Oczywiście Lion Lolek i Serlok Mysz są bardzo ciekawi, jakie nadacie sobie imiona. Do zobaczenia, pa pa!